Branża gier jest dla twórców równie bezlitosna, co każda inna gałąź przemysłu rozrywkowego. Od jednego dnia jest się na szczycie, po to by drugiego wieść ponurą egzystencję w ostatniej lidze lub zupełnie wypaść z obiegu. Historia zna co najmniej kilkanaście wielkich nazwisk projektantów, których kariery poszybowały z impetem w dół, a co najmniej części z nich przyjrzymy się w tym i kolejnych odcinkach przygasłych gwiazd branży gier. Molyneux to nazwisko, które zna każdy gracz, mimo iż nawet sam Peter nie wie, w jaki sposób poprawnie je wymawiać. Peter Molyneux to prawdziwy weteran branży, gdyż przy produkcji gier pracuje od orwellowskiego roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Jego pierwszym tytułem była wydana własnym nakładem ekonomiczna gra tekstowa The Entrepreneur na Commodore, która sprzedała się w zawrotnej liczbie dwóch egzemplarzy, z których jeden, jak wieść gminna niesie, anonimowo zamówiła sama matka programisty. Po tym kuble zimnej wody Molyneux założył firmę Taurus, w której zajął się eksportem fasoli i pewnie nie wróciłby już do gier, gdyby nie pewna szczęśliwa pomyłka. Szychy z Commodore otóż zaprosiły go na spotkanie biznesowe, myląc nazwę jego firmy z Torusem, przedsiębiorstwem z branży I T. Nim ktokolwiek się zorientował, Peter podpisywał już kontrakt na dostarczenie korporacji oprogramowania do Amigi, z którego to zadania wywiązał się wybornie. Dzięki temu wydarzeniu Peter odzyskał wiarę w swoje umiejętności programistyczne i zdobył pieniądze na produkcję gier, o których marzył, w założonym przez siebie studiu Bullfrog. Tytułem, który otworzył mu furtkę do światowej popularności, był wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Populous, który zapoczątkował do dziś popularny gatunek God Games. Gra pozwalała na dynamiczne modyfikowanie otoczenia, wyglądała ślicznie i była nielicho grywalna, co wystarczyło, by uczynić z niej hit, który rozszedł się w czterech milionach egzemplarzy. Już wtedy także gracze mieli świadomość, że jest to właściwie dziecko jednego człowieka. Zaledwie dwa lata później Peter przygotował więc równie udany sequel, w kolejne dwa lata później zaś ukazała się doskonała i mroczna gra taktyczna Syndicate, która do dziś wymieniana jest wśród najlepszych tytułów swojego gatunku. Molyneux dał się poznać jako projektant wszechstronnie uzdolniony, gdy zaledwie w rok później wydany został bajkowy Theme Park, symulator wesołego miasteczka, który dorzucił sporo udanych pomysłów do gatunku tajkunów. Peter Molyneux produkował więc hit za hitem, a zwieńczeniem jego pracy w będącym częścią E A studiu Bullfrog był przepiękny i rewolucyjny Dungeon Keeper z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, po dziś dzień uznawany przez wielu za najlepszy tytuł z gatunku God Games. Czas, w którym Peter tworzył w studiu Bullfrog, historycy nazywać będą wkrótce jego złotą erą. Pewnym cieniem na ten okres padać może jedynie fakt, iż pozostali programiści opuszczeni przez swojego mentora radzili sobie całkiem nieźle. W rok po odejściu Petera powstał fantastyczny Populous The Beginning, który w niesłychanie twórczy sposób rozwijał pomysły znane z poprzednich części. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zaś do sklepów trafiła druga część Dungeon Keeper, a fani do dziś nie mogą dojść do porozumienia, czy lepsza była jedynka, czy też dwójka.
Nawet Theme Park otrzymał kilka udanych kontynuacji, wobec tego co po niektórzy zadawali sobie pytanie, czy udział Petera w produkcji jego poprzednich tytułów rzeczywiście był tak znaczący, jak dotąd się wydawało. W międzyczasie jednak Molyneux założył nowe studio Lionhead, by poczuć wreszcie niezależność od wielkich wydawców. Od początku pracował w nim w pocie czoła nad zupełnie nową grą, która zrewolucjonizować miała całą branżę, a przynajmniej jej strategiczno-boski segment. Black and White powstawało długo, bo miało być zupełnym nowum. W roku dwa tysiące pierwszym w końcu jednak trafiło na półki sklepowe. W pierwszej chwili branża zamarła, bowiem gra prezentowała się obłędnie. Niesamowita oprawa, niespotykane dotąd boskie możliwości, moralne wybory i chowaniec jak żywy. Dziennikarze śpieszący na złamanie karku z recenzjami przeganiali się w zachwytach. Tytuł z miejsca ogłoszony został rewolucją. Niedługo później jednak wrzawa opadła, recenzenci zajęli się innymi grami i tylko gracze grali dalej w Black and White, by dość szybko się znudzić. Okazało się, że właściwie każda płaszczyzna gry po bliższym poznaniu jest dużo płytsza niż wydawało się z początku, a sam tytuł to właściwie nic więcej jak solidne i ładne, a jednak powtarzalne połączenie Populusa z Tamagotchi. Nim jednak podniosło się larum, Peter ogłosił, że tworzy kolejną rewolucyjną grę. Fable nie miało być jedynie zwyczajnym R P G. Miała to być pierwsza symulacja życia w świecie fantasy, w której gracz towarzyszy swemu bohaterowi od momentu narodzin aż do śmierci w sędziwym wieku. Gra miała toczyć się w zupełnie otwartym świecie, w którym nawet z pozoru najmniej znacząca decyzja miała mieć znaczenie. Takie choćby wybijanie leśnej populacji bandytów miało sprzyjać przybywaniu do miast kupców z odległych krain. Nawet wygląd postaci miał realistycznie się zmieniać w zależności od jej trybu życia. Miał to być tytuł absolutny, a więc gracze wprost nie mogli się doczekać. W dwa tysiące czwartym roku na pierwszym Xboxie ukazał się sympatyczny, baśniowy, całkiem prosty i nie za długi action R P G, którego nie można było nazwać rewolucyjnym pod żadnym względem. Okazało się, że było to Fable, lecz nim ktokolwiek zdążył uwiesić na Peterze psy, ten sam przeprosił wszystkich w oficjalnym poście, w którym tłumaczył, że proces produkcji gry to szalenie ekscytująca rzecz, zdarza się więc nieco przedobrzyć, opisując ją na targach. W rok później Fable ukazało się na pecetach, a wraz z nim całkiem udany Tycoon The Movies, który dodatkowo zawierał zabawne i rozbudowane narzędzie do kręcenia własnych filmów. Tego samego roku powstało także Black and White dwa, które pomimo świetnej oprawy i rozbudowanej względem poprzedniczki warstwy zarządzania, nadal zbyt szybko stawało się powtarzalne, a przez to nudne. Następnie zaś przyszedł czas na kolejną rewolucję. Niesłychane, że po niespełniającym żadnych obietnic Fable, gracze po raz kolejny uwierzyli Peterowi z podnieceniem opowiadającemu o Fable dwa. Pomijając obowiązkowe gadanie o żyjącym świecie i wpływie, jaki miał mieć na niego gracz, najważniejszą z nowości był pies. Miało to być stworzenie niezwykle inteligentne i odczuwające, a więź, jaka miała powstać między nim a graczem, miała być doświadczeniem wyznaczającym nowe standardy.
Po premierze w dwa tysiące ósmym roku okazało się rzecz jasna, że rola psa sprowadzała się wyłącznie do funkcji praktycznych. Pomijając jednak ten fakt, drugie Fable było tytułem nad wyraz udanym i ciepłym i do dziś stanowi przekonujący argument, by zaopatrzyć się w Xboxa trzysta sześćdziesiąt. W dwa tysiące dziewiątym roku Microsoft ogłosił, iż pracuje nad rewolucyjnym projektem Natal, znanym dziś szerzej jako Kinect. W owym czasie technologia ta jawiła się jako prawdziwy skok technologiczny, a coraz to nowe prezentacje zwiastowały, iż kontrolery do gier rzeczywiście mogą niedługo odejść do lamusa. Nie było wtedy mowy o lagu czy kiepskiej precyzji. Sporą rolę w podgrzewaniu atmosfery wokół Natal odegrał oczywiście Peter, którego studio Lionhead zostało kupione przez Microsoft w roku dwa tysiące szóstym.
What designers and what this industry doesn't uh, will Anyway, we've been playing around with it at Lionhead for a few months now, and a week ago a film crew came out.
Molyneux ogłosił otóż pracę nad projektem Milo, który, jakżeby inaczej, na nowo miał zdefiniować sposób interakcji gracza z komputerową sztuczną inteligencją. Milo miał być małym chłopcem, z którym można się było zaprzyjaźnić, porozmawiać czy wspólnie porysować. Prezentacja gry ukazywała, jak niezwykle inteligentny jest chłopak, z którym rzeczywiście można było dyskutować, jak z żywą osobą. Przedstawiała także, jak doskonale precyzyjnym urządzeniem był Natal Kinect. Wszystko to wydawało się niewiarygodne i rzeczywiście takie musiało być. Choć nikt nigdy oficjalnie tego nie przyznał, bowiem projekt skasowano po cichu w dwa tysiące dziesiątym roku, gracze sami się domyślili, że prezentacja była jednym wielkim oszustwem, potem gdy do rąk w końcu dostali nieprecyzyjny, powolny i nadający się wyłącznie do banalnych minigier Kinect.
Look what just happened. Claire drew a picture on a piece of paper. The piece of paper was held up and Tal
Po raczej chłodno przyjętym, uproszczonym do granic możliwości Fable trzy oraz będącym w istocie zbiorem minigier ruchowych Fable The Journey, Peter zdecydował się w końcu w roku dwa tysiące dziesiątym opuścić Lionhead w poszukiwaniu niezależności. Mimo iż jeszcze kilka lat temu zarzekał się, iż fakt wykupienia jego studia przez Microsoft to najlepsze, co mogło go spotkać. Powstało studio twenty-two Can, które od razu zapowiedziało rewolucję, a od słów błyskawicznie przeszło do działania. W roku dwa tysiące dziesiątym właściciele urządzeń mobilnych mogli pobrać aplikację Curiosity, zadającą pytanie, co znajduje się w środku kostki. Cała gra polegała wyłącznie na bezmyślnym stukaniu w kolejne ściany kostki, by odłupywać z nich małe cegiełki. Było to dzieło, któremu wspólnie oddawało się tysiące graczy, a ten, który pierwszy rozłupie ostatni klocek, miał czegoś się dowiedzieć. Ciekawość popychała graczy do marnowania dziesiątek godzin na klikanie, a Peter wyjaśniał mediom, iż projekt ten ma odpowiedzieć na wiele ważnych pytań dotyczących ludzkich zachowań. Najważniejszym z nich było natomiast, czy znajdzie się ktoś na tyle szalony, by kupić diamentowe dłuto za pięćdziesiąt tysięcy funtów po to, by zdobyć przewagę nad pozostałymi graczami. Cały projekt spotkał się z dużo mniejszym zainteresowaniem niż spodziewał się tego Peter, w końcu jednak szczęśliwy mieszkaniec Wysp Brytyjskich dostał się do kostki i dowiedział się, że Peter pracuje nad nową grą.
Welcome to the end of Curiosity. We started this experiment back in November of two thousand ten, and we have been completely blown away.
Ma w planie wysłuchać, co myśli o niej zwycięzca, a następnie podzielić się z nim jakimś procentem zysku, jaki wygeneruje jego nowy tytuł. Kolejny już więc projekt, tym razem Godus, wpierw jednak Finansować mieli sami gracze za pośrednictwem portalu Kickstarter. Choć początkowo zbiórka pieniędzy szła jak po grudzie, w końcu udało się dobić do niebagatelnej sumy pół miliona funtów. Powstający od dwóch lat Godus z założenia miał być duchowym następcą Populusa, jednak już teraz dają się słyszeć głosy, iż jest to tytuł zbyt prosty i przynajmniej na urządzeniach mobilnych, na których miał premierę już w sierpniu, przepełniony mikropłatnościami. Czy na urządzeniach stacjonarnych sytuacja będzie wyglądała inaczej, gracze dowiedzą się jednak dopiero w dwa tysiące piętnastym roku. Peter Molyneux to bez wątpienia wielki i zasłużony wizjoner, którego nowatorskie koncepcje zrodziły wiele świetnych gier i położyły solidne podwaliny pod całe gatunki. Jest to też osobowość niezwykle charyzmatyczna, charakterystyczna i mająca do siebie ogromny dystans. Z roku na rok pomysły Petera stawały się jednak coraz śmielsze, lecz niestety postęp technologiczny nie był w stanie dotrzymać im kroku. Być może, gdyby Peter większą wagę przykładał do wyboru rzemieślników realizujących jego śmiałe wizje, kolejne tytuły pokrywałyby się z licznymi obietnicami. Niestety dziś brytyjski wizjoner znalazł się na bocznym torze, zaś gry, nad którymi pracuje, nie rozbudzają wyobraźni graczy jak dawniej. Jego gwiazda przygasła, choć być może zaświeci nowym blaskiem za sprawą nieogłoszonych jeszcze rewolucji.